Wnioski, uwagi? Czy ktoś z Państwa jeszcze w innych tematach? Bardzo proszę, panie prezesie.
Szanowny Panie Pośle, Szanowni Państwo, zapewne dotarła do Was wszystkich taka może informacja odnośnie ulg na zakup paliwa przez stację Orlen, czy tam inne, czy coś takiego. Ja może celem poinformowania szczegółowego otrzymałem taki mail, bo prosiłem o informację, z czego to wynika, który otrzymało RCKiK w Gdańsku. Witam. Dziękuję po porozumieniu zawartym przez PKN Orlen oraz Stowarzyszenie Honorowych Dawców Krwi w Rydułtowach na wszystkich stacjach Orlen i Bliskaw w Polsce zostały wprowadzone rabaty na zakup paliwa dla honorowych dawców krwi. Akcja ma zasadę ogólnopolski, skierowana jest do wszystkich honorowych dawców krwi. W załączeniu przesyłam informację, jak uzyskać rabat. Informację, jak uzyskać rabat, więc trzeba wypełnić ankietę, podać PESEL, imię ojca, nazwisko, datę urodzenia i wysłać trzeba do prezesa z poważaniem Marcin Chłoszycki, prezes Stowarzyszenia Honorowych Dawców Krwi w Rydułtowych. Więc w związku z tym, że tam mam znajomych w PKN Orlen, którzy tam pracują, poprosiłem też o telefon do biura promocji i powiedzieli, że nie mają żadnego podpisanego porozumienia z żadnym stowarzyszeniem o jakichkolwiek zniżkach honorowych dla honorowych dawców krwi na zakup paliwa, przynajmniej w PKN Orlen. I teraz nasuwa się świeża sprawa, bo dzwonił do mnie krwiodawca, który już wysłał te dokumenty, łącznie z kopią dowodu osobistego i tak dalej. I teraz pytanie nasuwa się jakie? Czy to jest wyłudzanie danych osobowych? Jak wyjść naprzeciw, żeby, nie wiem, klub, który, zresztą on jest na stronie, panie Mariuszu, pewnie pan też się spotkał z taką sytuacją. I to nie jest jedyny telefon, bo ja tych telefonów mam na miesiąc kilkanaście, z trwogą wręcz nawet, jeżeli ja mówię, że to jest wyłudzanie danych i się pyta, co ja mam zgłosić na policję, czy jak, co z tym zrobić. Więc myślę, że ja jestem, nie mam władzy takiej możliwości, żeby, bo nie dotarła do mnie jakaś tam propozycja, ale no nie wiem, temat uważam, że jest bardzo taki mało mało w porządku wobec honorowych krwiodawców. Nie, to jest, adres mailowy jest prezesa
Klubu.
tego.
Jak dobrze zrozumiałem, prezes klubu rozesłał tą informację do swoich członków.
Nie, do wszystkich krwiodawców, do rckik, no bo ja otrzymałem tego maila z rckik w Gdańsku, bo prosiłem z biura promocji, czy coś takiego otrzymali. No więc odczytałem tego maila, że taką informację im przysyłają, żeby informować krwiodawców o takiej możliwości. I co ja skonfrontowałem, to wspomniałem wcześniej, z PKN Orlen, że to wielka bzdura jest, nie podpisali nigdy
Ale ja rozumiem, że to prezes klubu, już nie pamiętam, a Stowarzyszenia Honorowych Dawców
tego Stowarzyszenia Honorowych Dawców. Tak, nie RP, tylko Rydułtowy.
wysłał to do Regionalnego Centrum, tak?
I to chyba do wszystkich, z tego co mi wiadomo, gdzie tylko było możliwe. Bo pan Mariusz Malewicz też ma taką informację, bo to się rozpłynęło po całym kraju.
No ale to bezsprzecznie jest wyłudzenie danych i sprawa dla prokuratury, tylko no, któreś z tych podmiotów musi po prostu takie zawiadomienie złożyć, tak?
No rckik, ja myślę, że nie jest tym, że tak powiem, nie jest zobligowany moim zdaniem, bo to potem idzie to raczej od krwiodawcy. Nie wiem, ja dlatego ten temat poruszyłem, żeby się wypowiedzieli państwo, co z tym zrobić i jak to zakończyć ten proces.
Pani prezes ma.
Ja nie mam rozwiązania, ale szanowni państwo, na stronach PKN Orlen są powielane informacje w przestrzeni publicznej mówiące o tym, że ta spółka jest narażona właśnie na tego typu ataki, bo często proponowane są sprzedaż akcji Orlenu, do których namawia nawet sam pan premier na przykład i niestety starsze osoby nabierają się na to, potem dzwonią jacyś ludzie do tych osób. No niestety ja to znam doświadczenia, bo spotkało to mojego tatę, który był nękany przez takie osoby. Okazało się, że banki informują te starsze osoby, w ogóle informują na swoich stronach, że taka akcja się odbywa i posługują się ci oszuści właśnie Orlenem konkretnie, więc prawdopodobnie, że to jest może jakaś też inna akcja związana z tym, tak.
Mogę tylko powiedzieć, że Narodowe Centrum Krwi nie bierze udziału <laughs> w tej akcji.
Nie, no tak, to oczywiste, panie dyrektorze, tylko że to nie jest akcja Orlenu, tylko, bo tutaj no, tak, nie patrzymy na Orlen, natomiast pytanie jest, no, kto to wysłał, z jakiego maila wysłał, ale generalnie, panie prezesie, jednak ci, którzy dostali taką informację, powinni złożyć zawiadomienie do prokuratury, bo to jest no, środowiskowo, tak, rozprowadzane. Moim zdaniem bezsprzecznie, bezzwłocznie po prostu złożyć zawiadomienie do prokuratury.
A mail prawdopodobnie jest w ogóle jakiś fejkowy mail, bo to tak jak często przecież przychodzą takie maile Wygrałeś coś tam, prawda, i odezwij się do nas, więc tu pewnie jest tak samo. Nie jest to żaden oficjalny mail, tylko prawdopodobnie jakiś zupełnie sfałszowany.
Uwaga, jest jedna uwaga, że nie do końca, bo to gdzieś tam musi, jak to konto istnieć, skoro zbierają dane na to konto, tak? Więc to nie jest tak, więc po adresie IP to jest...
Ale to można, znaczy dobry haker to załatwi na
Tak,
Ja
pewno.
tak.
tylko powiem, dzień dobry, Katarzyna Lisowska, hematoonkologiczni, że jedna z naszych koleżanek, która prowadzi stowarzyszenie, w jej imieniu zostały rozesłane maile do różnych ludzi, żeby tam jakieś pieniądze potrzebuje i tak dalej. Więc nie tylko SMS-y, nie tylko na WhatsAppie czy Messengerze, ale ktoś wkradł jej się do jej skrzynki i takie informacje porozsyłał, podsyłając swój numer konta, jakby to ona zbierała.
Okej, no to panie prezesie będziemy powoli już.
Tak, ale na koniec jest oficjalna strona stowarzyszenia, Stowarzyszenie Honorowych Dawców Krwi w Rydułtowy. Jest prezes, cała, wszystko, co związane z całą, czyli Rada Klubu i komisje rewizyjne, wszystko, kontakt. Tylko że jak się dzwoni, to nikt nie odbiera. Taka, dziękuję.
Okej. Bardzo proszę.
Znaczy mnie się wydaje, że jeśli jest to wyłudzenie danych, to pokrzywdzonymi są ci, którzy te dane wysyłają. No tam, o ile pamiętam, to jest, zniżka jest 8 groszy na litrze. Ja może jestem kiepski z matematyki, ale po 50 litrach to nam daje 4 złote, tak? Więc jeżeli ludzie dla 4 złotych łaszczą się na podawanie swoich danych wrażliwych, imion ojca, PESEL-a i tak dalej. Ja wiem, PESEL jest daną powszechnie znaną, bo w KRS-ie występuje i w wielu innych miejscach. I wiem, że to nie jest, że tak powiem, dana ukryta, co nie zmienia faktu, że jednak zastrzeganie PESEL-a dopuszczalne przez państwo wskazuje na to, że ten numer powinien być pod jakąś ochroną. Więc jeśli ludzie dla przykładowych 4 złotych wysyłają te dane, to oni są tymi pokrzywdzonymi. Być może, ale to tak tylko mówię do przemyślenia, być może należałoby zasugerować koncernowi Orlen, żeby się od tego odciął. No bo tak to, no to trudno sobie to wyobrazić, panie prezesie Julianie, że no co, zaczniemy publikować, że według naszej wiedzy to stowarzyszenie w Rydułtowych wyłudza bądź też nie wyłudza, tylko ktoś w jego imieniu wyłudza. To tak trochę brzmi jak taki pies ogrodnika, więc wydaje mi się, że poza tym, no nie wiem, no na świecie nie ma darmowych obiadków, nie? I wiadomo, że jeżeli ktoś coś oferuje, to trzeba się 3 razy zastanowić, dlaczego to robi i dlaczego akurat państwowy koncern Orlen ma taką fantazję, żeby dawać równo 8 groszy na litrze paliwa. Więc nie wiem, no być może, mówię, rzucam to jako taki pomysł, być może należy wystąpić do koncernu Orlen, żeby się w swoich mediach od tego odciął, ale to chyba jedyne, co możemy zrobić, bo Z trudnością sobie wyobrażam, że Narodowe Centrum Krwi, czy Ministerstwo Zdrowia, czy stowarzyszenia jak Polski Czerwony Krzyż, SHDK, czy jakiekolwiek inne stowarzyszenie zaczną teraz publikować informacje, że według naszych danych jest to wyłudzenie danych. To tak sobie to z trudnością wyobrażam, więc raczej może gdzieś na linii Orlen ci krwiodawcy pokrzywdzeni. No bo mówię, inaczej to sobie tego nie wyobrażam. Jakoś nie widzę nas jako Polski Czerwony Krzyż, nie widzę pana dyrektora Sebastiana Twaroga, czy kogokolwiek, jako tych, którzy ogłaszamy wszem i wobec, że to jest wyłudzenie danych, to są jakieś ciemne sprawki. Tak jakoś sobie tego nie wyobrażam. Dziękuję.
To może w podsumowaniu myślę, że nie mamy co liczyć na to, że Orlen się będzie od tego odcinał na własnych stronach, bo sprawa nie dotyczy Orlenu, tylko sprawa dotyczy środowiska krwiodawców i to na północy Polski. Myślę, że na południu już tego jeszcze, albo jeszcze nie ma, albo już nie ma, więc myślę, że tak naprawdę to ci, którzy dostali te maile, powinni po prostu zgłosić, czy wysłali, czy nie wysłali próbę wyłudzenia, bo wyłudzenie i próba wyłudzenia też jest karana, więc to tylko jest lokalnie i tutaj ani Orlen, ani żadna z innych instytucji no nie jest z tym związana, tak, moim zdaniem. Dobrze, dziękuję Państwu ślicznie za obecność, za przybycie, za merytoryczną dyskusję i mam nadzieję do spotkania niebawem. I panie dyrektorze, liczymy, że pomimo tego, że mamy Polskę